Proszę Państwa, zawsze istnieje lepszy kryterium. Powinien nawiązywać porządek dziobania, ja bym go ustalił i nie byłbym na pewno pierwszy. Chcę powiedzieć, że nie przeczytałem pewnej książki aż tak uważnie, jak powinienem. Tym niemniej chciałbym na początku sformułować jak gdyby rodzaj pewnej konkluzji. To znaczy, książka jest w moim odbiorze bardzo krytyczna o polskiej transformacji. Chcę powiedzieć, że podzielam to stanowisko generalnie. Zarazem jednak argumentacja dotycząca szeregu krytykowanych kroków, które w toku transformacji były podejmowane, w moim przekonaniu wymaga krytycznego poglądu. Nie w każdej sprawie bym się chciał zgodzić. I za chwileczkę będę próbował to zrobić. Na początek jednak chciałbym powiedzieć jeszcze, że są także w książce takie sprawy, z którymi się zgodzić całkiem nie chcę, ale może na szczęście one nie należą do nurtu tego opracowania. Od razu powiem. Chodzi mi o to, co pan profesor Kieżun pisze na przykład o ordynacji wyborczej. Nie podzielam tego stanowiska. Jeżeli zdążę, to chciałbym w kilku słowach powiedzieć, dlaczego nie podzielam tego stanowiska. Ale najpierw w czym się generalnie rzecz biorąc bym skłonny był bardzo zgodzić. Byłbym skłonny bardzo się zgodzić przede wszystkim w tym, co się przewija w książce, w różnych miejscach się przewija, w niektórych osobnych zgoła fragmentach, nieraz bardziej incydentalnie, mianowicie w krytycznej ocenie formuły przekształceń własnościowych, jaka się w Polsce dokonała. Jeżeli mogę wspomnieć tamten czas z racji uczestnictwa także w tym procesie, to chcę powiedzieć, że wyszliśmy z obrad Okrągłego Stołu, które były jakimś zarysem pewnej koncepcji transformacyjnej w Polsce, odmiennej od tej koncepcji transformacyjnej, która była realizowana. To generalnie rzecz biorąc, żeśmy zakładali, że proces przekształceń własnościowych nie będzie jak gdyby środkami polityki państwa mocno stymulowany, że on będzie się dokonywał pod wpływem ekonomicznych przede wszystkim racji. Oczywiście zwolennicy tego procesu, który się wtedy dokonywał, też twierdzą, że on się dokonywał pod wpływem ekonomicznych racji. A jednak z całą pewnością na samym początku już ustanowiono pewne mechanizmy, które stawiały przedsiębiorstwa państwowe w sytuacji bez szans na ten rozwój. Chodzi mi o system opodatkowania przede wszystkim. Chodzi mi o to, że na samym starcie stworzono takie warunki, w których gra o modernizację przedsiębiorstwa państwowego była właściwie niecelowa. Było tą grę właściwie nie sposób wygrać, a co więcej, kto przegrywał, to otrzymał nagrodę.
To dotyczyło zarówno menedżerów, jak i dotyczyło oczywiście załóg. To jest sprawa oczywiście podatku popiwkowego, który był bardzo surowy dla przedsiębiorstw państwowych i który nie był stosowany wobec przedsiębiorstw prywatnych w żaden sposób. Ale to dotyczyło także szeregu ułatwień dla procesu prywatyzacji związanych, jak się wydaje, z zaangażowaniem finansowym państwa. Ja chcę powiedzieć o jednej sprawie, która jest szerzej nieznana, ale na którą natrafiłem w którymś momencie. Mianowicie mało kto wie, że w przedsiębiorstwach w pierwszej połowie lat 90. istniało prawo do tworzenia tak zwanych funduszy prywatyzacyjnych z zysku. Na czym ta zabawa polegała? Ona polegała na to, że dokonywało się odpisu z zysku na fundusz prywatyzacyjny. Z tego funduszu udzielało się kredytów na zakup akcji tego przedsiębiorstwa. Te kredyty były oprocentowane na ogół na poziomie 1% w warunkach, kiedy inflacja wynosiła kilkadziesiąt procent. Krótko mówiąc, ponieważ te kredyty brali wszystkie menedżerowie, to znaczna grupa tych menedżerów kupiła te przedsiębiorstwa za ich własne pieniądze, za pieniądze tych przedsiębiorstw, a nie tych menedżerów. To jeden z mechanizmów. Drugi mechanizm bardzo silnie stosowany to było oczywiście nadzielanie akcjami pracowników. No, w sposób oczywisty, z jednej strony można się było wyrwać spod popiwku, z drugiej strony można było dostać akcje, które zresztą prawie zawsze były na pniu odsprzedawane. No i trzecia kwestia, którą chciałbym wyeksponować, no to jest ten zrealizowany program Narodowych Funduszy Inwestycyjnych. Nie będę tego rozwijał. Myślę sobie, że jeżeli w toku tej transformacji było jakieś przedsięwzięcie, o którym można powiedzieć, że było albo skrajnie nieprofesjonalne, w co nie bardzo wierzę, bo znam dwóch głównych animatorów tego, albo bardzo cyniczne, obliczone w gruncie rzeczy na to, żeby rozdać krewnym i znajomym królika dużą część majątku narodowego, istotną pulę majątku narodowego. Więc z tym się zgadzam. Z tym przesłaniem, z tym opisem, która jest u profesora Kieżuna, się w pełni zgadzam. Zgadzam się także, chociaż nie chciałbym już tego rozwijać, bo inaczej by to za długo wyszło. Mianowicie zgadzam się także z ocenami dotyczącymi, powiedziałbym, zbyt szokowej stabilizacji. Gdyby ta stabilizacja nie była tak szokowa, to istniała, jak mi się wydaje, możliwość z jednej strony i uratowania wielu przedsiębiorstw, z drugiej strony ta recesja transformacyjna, choć moim zdaniem była nieuchronna, to jednak mogłaby być znacznie łagodniejsza. I trzecia sprawa, z którą też się zgadzam właściwie w pełni z tym, co profesor napisał, to dotyczy reformy administracji.
To dotyczy reformy administracji, trójszczeblowego modelu administracji. W sposób oczywisty o tym modelu transformacji zadecydowały interesy polityczne. Chcę powiedzieć, że była wielka presja w okresie tworzenia konstytucji, żeby zapisać ustrój trójszczeblowy samorządu, ale wtedy udało się tego nie zrobić. Natomiast, powiem to jako anegdotę, potem kiedy ta ustawa wchodziła o tym trójszczeblowym, jeszcze nie wchodziła, ale była już bardzo bliska tego finału, jeden z działaczy politycznych, działacz Sojuszu Lewicy Demokratycznej, powiedział mi tak: wie pan co, jak są powiaty, to będą i komitety. I myślę sobie, że w tym powiedzeniu było coś niesłychanie ważnego, mianowicie rozbudowano tą strukturę dlatego, że tworzono wielką ilość stanowisk po prostu dla aparatu politycznego. To nie ulega wątpliwości, który czuł się troszeczkę pozostawiony, szczególnie ten profesjonalny aparat polityczny. Teraz chciałem przejść do kwestii pytania, które w książce profesora, zastanawiam się, czy ja trochę przeoczyłem pytania, na której odpowiedzi tak jednoznacznej ja nie zauważyłem, ale mogłem coś przeoczyć, mogłem nie doczytać czegoś, robiłem to pospiesznie. Mianowicie, czy polska transformacja była sukcesem, czy porażką? Oczywiście na to pytanie nie sposób odpowiedzieć, nie formułując kryteriów tego, co to znaczy sukces, a co to znaczy porażka. Jedno nie ulega wątpliwości, a mianowicie, że z jednej strony na tle innych krajów postkomunistycznych <clears throat> stopa wzrostu w Polsce była relatywnie przyzwoita. To nie ulega wątpliwości. Była relatywnie przyzwoita. Możemy odnotować także niektóre inne sukcesy niewątpliwe w moim przekonaniu. Takim niewątpliwym sukcesem, o którym bardzo często zapominamy, ale który jest najbardziej syntetycznym sukcesem, to jest to, że przeciętne życie Polaków wydłużyło się o 4 lata. W ciągu 20 lat wydłużyło się o 4 lata. To poważna sprawa, poważny sukces. Z drugiej strony gwałtownie wzrosły nierówności. To nie ulega wątpliwości. Jak to podsumować? Czy to sukces, czy porażka? Ha. Ja bym był skłonny powiedzieć umiarkowany sukces. I inaczej trochę czytam przesłanie, które jest u pana profesora. Raczej porażka. Tak bym raczej czytał to, co jest w książce, którą żeśmy czytali. No i na tym tle istnieje oczywiście wielkie pytanie, czy istniała alternatywa dla tej transformacji. Mnie się wydaje, że my o tym musimy myśleć w kategoriach, powiedziałbym, procesów społecznych, politycznych i ekonomicznych. Natomiast w wielu opracowaniach, zarówno tych, którzy bardzo bronią rezultatu, jak i tych, którzy bardzo krytykują ten rezultat, w gruncie rzeczy przewadza taka orientacja teleologiczna, to znaczy przyjmuje się, że błędy albo sukcesy to są zasługi personalne albo personalne błędy. Podczas gdy ten proces oczywiście miał swoje prawidłowości socjologiczne, ekonomiczne i polityczne.
I ja bym powiedział tak, jeśli chodzi o patrzenie w sposób czysto koncepcyjny na transformację, to mnie się wydaje, że można zaryzykować tezę, że istniała dobra alternatywa. Ale jeżeli spojrzeć na złożony proces decyzyjny, jeżeli spojrzeć przez pryzmat ekonomii politycznej, mówię o ekonomii politycznej nie w sensie marksowskim oczywiście, to moja odpowiedź jest negatywna. Nie. Wtedy, w tej atmosferze, proszę sobie przypomnieć, proszę Państwa, że 90. rok to jest szczyt, powiedziałbym, sukcesów myślenia neoliberalnego. W Europie, także w Polsce zachłyśnięcia się i przekonania niesłychanie ważnego, że im dalej się oddalimy od tego, co było w przeszłości, tym będzie lepiej. Nie oddalić się optymalnie, tylko oddalić się jak najdalej. To było dla bardzo wielu ludzi bardzo przekonywujące i to pobudzało procesy politycznej selekcji na bardzo dużą skalę. Teraz <clears throat> dwie kwestie, w których chcę się dać w krótką, ale zdecydowaną polemikę. Nie podzielam poglądu, który pan profesor tu wyraża w sprawie reprywatyzacji. Nie tej części tego poglądu, w której profesor mówi, że źle się stało, że reprywatyzacja nie została podjęta w sensie ustawowego uregulowania. Tak, to rzeczywiście się źle stało. Natomiast nie podzielam poglądu, że gdyby ta reprywatyzacja w postaci zwrotów w radykalny sposób została zrobiona, to ona by odwróciła dynamikę, czy też bardzo poprawiła dynamikę tych przemian, udoskonaliła dynamikę tych przemian. Nie sądzę, żeby tak się stało. Nie sądzę, żeby tak się stało. Zresztą trzeba zadać pytanie, dlaczego miałoby tak się stać? Nie widzę dobrego powodu. Zawsze pytałem i chcę teraz też zapytać, jak to jest? Jeżeli chłopi w latach 50. mieli dostawy obowiązkowe i musieli dostarczać po niskich cenach swoje produkty, to im się nic nie należy. Ale jeżeli krewny i znajomy królika w piątym pokoleniu miał kogoś, miał zadłużoną nieruchomość, to on ją potem chce odzyskać w całości. Myślę sobie, że zmian ustrojowych, wojny nie można naprawić taką metodą. To już wszyscy musimy wtedy za to zapłacić. Nie ma absolutnie rady. Musimy wszyscy za to zapłacić. I druga moja polemika dotyczy ordynacji wyborczej większościowej. Jest nagromadzona ogromna ilość literatury na ten temat.
A ja likwidowałem ten instytut. Ja jego pracę widziałem.
Szczerze mówiąc, trochę się zdziwiłem, że pan profesor podejmuje ten wątek, bo on w tej książce nie jest składnikiem całokształtu tej książki.
Nie nadawały się żadnej
On jest na marginesie, ale jest podjęty. Ja powiem tylko tyle. Oczekiwanie, że ordynacja większościowa uzależni lepiej klasę polityczną od wyborców, jest oczekiwaniem całkowicie naiwnym. Co jest całkowicie... My zresztą żeśmy to świeżo uzyskali potwierdzenie tego. W ostatnich wyborach do Senatu była ordynacja większościowa.
Nigdy jeszcze rezultat nie jest tak partyjny, jak w tym ostatnim wyborze. Nigdy nie jest tak partyjny. Przedarło się trzech formalnie nie będących z list partyjnych, ale wszyscy trzej mieli poparcie partii w jakiś sposób, którejś partii. Nikt nie przedarł się przeciwko partiom politycznym. Ten mechanizm jest dużo bardziej skomplikowany. A gdyby się przedzierał, to jest pytanie, kto by się przedzierał. Czy nie lokalny biznesmen, który kupił wyborców? To wielka sprawa i moim zdaniem nie powinniśmy tutaj wiązać z tym wielkich nadziei. I ostatnia kwestia, którą chciałem podnieść. Chodzi mi o to, że na rzecz całkowicie słusznych ocen, które podzielam, nie zawsze byłbym skłonny zaakceptować argumenty, które zostały tutaj przytoczone. Na przykład pan profesor zdaje się traktować 93 rok jako pewną cezurę, w pozytywnym sensie, ale przede wszystkim taką cezurę, która zmieniła ogólną linię polityki państwa w gospodarce. Nieprawda. Nie zmieniła. Ja bym powiedział, nawet zaostrzyła tą poprzednią linię. Ja, panie profesorze, jedną rzecz podniosę bardzo mocno, mianowicie program powszechnej prywatyzacji. Trzeba było to robić? Pamiętam, jak próbowaliśmy zresztą na partnerach Sojuszu Lewicy Demokratycznej, profesor Kowalik nawet przy tym był, uzyskać już nie tyle, żeby zaniechać tego programu, ale żeby zmniejszyć jego skalę. Nic. Absolutnie nic. To było niemożliwe. Teraz zmiana zadłużenia. Porównanie okresu Gierkowskiego i tego okresu. Moim zdaniem to jest problem metodologiczny. Tego się nie da porównać. Tego się po prostu nie da porównać. Jeżeli chcemy porównywać, to ważną rzeczą, którą powinniśmy porównywać oczywiście, no to mamy wymienialny pieniądz. Przedtem go nie było, tego wymienialnego pieniądza. Jakbyśmy wzięli zresztą koszty obsługi zadłużenia w tamtym czasie i porównali z rozmiarami eksportu wolnodewizowego, no to przecież to było dużo więcej niż obecnie. W tej chwili obsługa zadłużenia zagranicznego kosztuje nas w stosunku do eksportu znacznie mniej i dlatego nikt się nie martwi specjalnie o polskie zadłużenie. Czy w dłuższym okresie nie będzie się trzeba martwić? O, tego bym nie wykluczył. Ale na razie nikt się o to specjalnie nie martwi. Nie stoi w tej chwili problem niewypłacalności Polski. Nie stoi ten problem. Przedtem stał. Z całą ostrością on stał. I ostatnia sprawa z tej argumentacji. Bezrobocie. Znowu upieram się, że nie można porównywać między systemem gospodarki nakazowo-rozdzielczej, bezrobocia w systemie gospodarki nakazowo-rozdzielczej I w systemie gospodarki prywatno-rynkowej. Tam nie tyle było pełne zatrudnienie, co było zatrudnienie nadmierne, które wynikało po prostu z marnotrawności makroekonomicznej systemu. Tak jak brakowało stali i cementu, tak samo brakowało pracowników. To nie ulega wątpliwości. Tu mamy wielki problem z bezrobociem, ja się zgadzam, mamy wielki problem z bezrobociem. Ale odniesienie tego, porównanie tego z tamtym okresem, jako z okresem, który rozwiązywał ten problem, i tym okresem, i tym systemem, który tego problemu nie rozwiązuje, to moim zdaniem jest metodologicznie niepoprawne. Już naprawdę ostatnia uwaga, to uwaga, którą myślę sobie, że skieruję nie tyle do pana profesora, co do wydawcy. Mimo że nie czytałem bardzo starannie, no to znalazłem tam sporo ewidentnych takich drobnych błędów, które na przykład w nazwiskach, które po prostu redaktorzy powinni zauważyć. Nie autor, tylko redaktorzy powinni to zauważyć. W datach, na przykład w którymś momencie jest tam polemika, bardzo mi się ta polemika podoba, podobnie myślę, z panem Kuleszą. No ale przytacza się dwukrotnie, że jest to polemika z tekstem Kuleszy z 57 roku, a to z 75. No ale dwa razy powtórzone. My to widzimy, ale wielu ludzi może tego nie zauważyć i myślę sobie, że wydawca powinien sobie to wziąć do serca i tego typu drobne defekty usunąć. I to tyle. Dziękuję bardzo.